Cześć, z tej strony Przemus. Dzisiaj porozmawiamy sobie o nowym Saints Row. Zapraszam do materiału, który dla Was przygotowałem. Nowa gra z serii Saints Row to przede wszystkim powiew świeżości i niejako powrót do pierwszych odsłon serii. Nic nie wskazuje na to, abyśmy w grze doświadczyli supermocy czy inwazji kosmitów, jak miało to miejsce w ostatnich odsłonach serii. Studio Volition osadza nas z wydarzeniami nowego Saints Row jeszcze przed wydarzeniami z pierwszej części. Trafiamy do miasta Santo Ileso, aby zbudować jak najsilniejsze przestępcze imperium, w czym będą nam przeszkadzały inne gangi, takie jak gang Idoli, Marszali czy Los Panteros. I jak to miało miejsce w poprzednich odsłonach, wraz z postępem rozgrywki będziemy się piąć coraz wyżej w strukturach gangsterskiego świata. Lubisz mocno personalizować swoją postać? To świetnie się składa, bo twórcy postawili mocny nacisk na właśnie tą funkcję i zapewniają, że z bohaterem będziemy mogli zrobić absolutnie wszystko, co może pochłonąć sporo naszego czasu już na samym starcie rozgrywki. No i zaczynamy. Jak to na początku tego typu produkcji startujemy od zera. W pierwszej misji dokonujemy prostego napadu, a za nami rusza pościg policji. Twórcy zaprezentowali jeszcze kilka misji i mechanik, które będą nam towarzyszyć. Akcja jest szybka i niczym nie skrępowana. Do dyspozycji dostajemy naprawdę pokaźny arsenał broni, ale i walka wręcz dostaje masę efekciarskich kombinacji. Podczepienie granatu do przeciwnika i pchnięcie go w grupę ziomali? Czemu nie? Pościgi po ulicach Santo Ileso? Oczywiście. Z pojazdów, które znamy dotychczas, możemy wymienić samochody, motocykle, helikoptery, a także kostiumy do latania, które zapewne nie są zbyt bezpieczne, ale za to szybkie. Oczywiście pojazdy, jak i nasz arsenał będziemy mogli kustomizować, a wraz z postępem w grze poprzez przechodzenie misji fabularnych i pobocznych, śmiercionośnych zabawek będzie nam przybywać. Saints Row to zdecydowanie jeden z najbardziej wyczekiwanych tytułów na drugą połowę roku 2022. Premierę przewidziano na 23 sierpnia. W grę zagramy na PC, PS4, PS5, Xboxa One, Xboxa Series X oraz S. Dodam, że gra będzie wspierać cross-gen, więc śmiało można już szukać kompana do przejścia całej kampanii. Twórcy zapowiadają także 3 duże DLC. Czekacie? Bo my bardzo. Na tą chwilę to wszystko. Mówił do Was Przemus. Na razie trzymajcie się, cześć.